Witajcie wszyscy po dłuższej przerwie w Banished. Gierka, która wyszła całkiem niedawno, stworzona przez jednego człowieka i gra się w to nawet bardzo dobrze. I to jest drugie nagrywanie, bo z pierwszym coś się rąbło. Więc jeśli się drugi raz rąbnie, to będzie troszkę syf, będę musiał ogarnąć, o co biega. I tak, i to jest... Większość z was pewnie kojarzy tą gierkę. Ja tu robię bardzo śmiały plan ekspansji na początek, żeby przeżyć. I w ogóle, więc ja już tu sobie zaczynam rozbudowywać. Jeśli się cykl przyjmie, to będziemy go częściej. Chwila. Tu. Tak, jak widzieliście już tam rybaka wciepałem. Tu im domy zbudujemy. I niestety pola uprawne będą musiały tu być. Sorry, taki klimat, potem jak coś się przeniesiemy. Co, ty masz to będziesz tu robić, ty będziesz to tu sadzić. Tu jeden, tu drugi. Ja ważne sobie rzeczy tutaj zaraz, o, to jest ważne. I logi są ważne. I tu już damy dwóch budowniczych. I też wypadało tu coś wyhatrać. Jeszcze tego leśniczówkę damy. Lasy przez dąbrowy wędruje gajowy, tralalala. Gdzie jest dużo drzew. Dobra, tu wciepiemy. O. I ja bym jeszcze Huntersa dał gdzieś. Huntersi są dobrzy, bo polują, ale zwierzynę gdzieś łowną wypatrzyć było trzeba. Huntersów potem. Patrzę, czas szybko i podwójne tempo. Z życiem. I mówię, gierka jest świetna, a jeszcze wam jednej roboty nie dałem. Lenie śmierdzące. Będziecie pracować mi tu. Wyhatrać mi tu. Czas start. Dałem budowniczych i wszystko ludzie? Bo ja już się gubię. Tak, dałem. Niech tu zakładają rodziny, rozmnażają się i więcej mi murzynów do pracy robią.
Dobra, ci już pracują, widzę, i bardzo dobrze. Mam nadzieję, że teraz nic się nie wywali, nie będzie żadnego crasha śmiesznego. Przypuszczam, że action był trochę namieszał mu. Pięknie to chodzi wszystko. Aż człowiek chce grać. Dobra, tu czas muszę mieć. O, już pierwsze drzewa, jeb. Gdzieś leśniczówkę dawałem, nie? Tak, tu jest. Budowniczy tam se budują. Domy zacznijcie im budować. Tu damy im jeszcze drwala, żeby nie narzekali mi, że im zimno. Ale to na razie zatrzymam tu budowę tego. To mi budować też przede wszystkim. Autostrady już jak w Niemczech zbudujemy. A co to takie? Takie krzywe, krzywe. Mam plan. Tu tak pięknie. Uuu, co to za syf się podział. Dobra. Skoro trzeba taką krzywą, to niech będzie taka krzywa. Taki klimat, rozumiem. No i gierka, mówię, całkiem sympatycznie się gra, może po jakimś czasie się nudzi, ale jeśli gościu ten, co to tworzy, zrobi, będzie po prostu aktualizował ją na bieżąco, dawał nowe elementy, to to się nigdy nie znudzi. A ja szukam zwierząt, żeby Huntersa dać. Tu są zwierzęta. Tu są grzyby. Tu musiał most zbudować. Przepraszam, bo kolacji niedawno. O! Hunters będziesz tu mieszkał. Koło leśniczówki. O, tu już możemy. Rybaku, łów. Łów mi te rybki, żeby moi nie zdechli z głodu. Przy pierwszej próbie zagrania w to. Pięciu tych robotników murzynów. Każdy chce mieszkać koło burmistrza. Nie, nie wcisnę już, nie wpierdzielę kolejnego domu.
Dobra. Tu łowi mi świetne ryby, tu mi uprawiasz coś, tu też uprawiasz. Bez skojarzeń. Dobra, ciebie ostatecznie mogę wpuścić, będą niedługo jęczeć, że nie, zimno nam w lato. Ogólnie o co chodzi z temperaturą, tu jest coś, źle ustawiłem, jak wybierałem, ale to mniejsza. Ja po prostu jestem człowiekiem teraz po tym miesiącu bez kompa, co był, który chce po prostu czasem sobie się odprężyć, pograć w ciężkim dniu. Ostatnio to jest zakupiłem OMSI, tylko muszę OMSI najpierw ogarnąć, a potem może jakieś materiały będą. Niestety, jeśli ktoś ogarnia OMSI, to ja bym prosił o kontakt jakiś, napisać priwa, żeby mi... Ja bym się nauczył w OMSI obsługiwać najpierw, tam jest wszystko po prostu, a ja nie mam czasu. Jestem samoukiem, ale nie aż tak szybko. Nie teraz. Dobra, a drugie pola im zrobię tu. O, tu im zrobię takie dwa duże pola. Tylko mi to musicie wyhatrać. I tu będą dwa duże pola też tego syfu. Czy oni tu już zbudowali? Nie, dopiero noszą murzyny. Tu coś drzewa burzyć, czy same ze starości? Tu tyle ryb już jest. Jest tyle ryb, a wy co? A nawet tego nazwy miasta. Boże, ja tutaj wnerwiłem się po tym crashu, nie wiem, jakiej to winy poszło. Słyszałem, że action. I już nawet się nic nie dostałem, po prostu graj. Więc jeśli mówię, to jest taki testowy odcinek nawet, można by poopowiedzieć. Jak to się przyjmie wszystko. Więc jeśli to się przyjmie, to możemy sobie o wszystkim gadać po prostu. O pogodzie. Jeszcze są bezdomni. Tu będą dla rolników. Ja bym jeszcze potrzebował... To bym potrzebował. I mobilne drogi. Zbudować tu jeszcze z dwa domy. Się modlę, żeby z głodu nie zdechł. Tu jest tyle ryb.
To będą z głodu zdychać. Będą z głodu zdychać to są debile, bo zamiast pójść po ryby, oni się tu bawią. W drwali, w kopaczy i w ogóle. Jak tam stan mojego społeczeństwa? Zapasy na zimę. Moje społeczeństwo rozkwita po prostu. Tu wykarczują to wszystko, będzie dobrze, będzie spokój już. Czy leśniczówka tak powstaje? Nie wiem, czy to jest leśniczówka, nie wiem. Forest Law. Nie wiem, co to jest. Jak ktoś się zna na English, to ja proszę o komentarz. To będziesz miał dom spokojnie. O, urodziło się pierwsze dziecko, które zostało urodzone w nowo założonym mieście Abilenexa. No będziesz taki szybki rzut oka. O, już zbierają. Widzicie? Jak pyk, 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 pyk. I żarełko. Kolejne dziecko się rodziło. A tu multum ryb już zalega. Kolejne dziecko. Co nie mają co robić, tylko dzieci płodzą. Nie, na razie jest wszystko pięknie, a będzie śmiesznie, jak zaczną umierać. Wtedy będą jaja, bo jak umierają, to 6 na raz. To nie jest piękne. Czy to nie jest piękne? Lepsze od Simcity. Że tu jedzenia zalega. Mogę zwiększyć to. Rozumiem, że nic już nie będzie uprawiane, czyli mogę zablokować roboty. Ile mamy? Jaki jest ogólny podział społeczeństwa? O panie! 3 do ryb.
Tu jeden na gajowego. Jeszcze jednego od ryb odjąć. Odjąć, dobra, dobra. Hej, język się plącze. Tu nie wiadomo, co się dzieje. 6 murzynów. Dobra, wyhatrają już tu wszystko. Jak te ryby przeniosą już do składziku, to będzie pięknie. Co z tym? To śpi na razie, z tego co widzę. To byście mi zbudowali. Wiecie potem pakać, że nie macie na ognicho w domu. No, zaraz będą pakać, że mają do ogniska. No ja mówiłem, ale nie moja wina, że oni się zajmują wycinką tu. A palcie takim drewnem. No, mówiąc o drewnie, no właśnie. Będzie płacz. Jest, przynoszą tu już chyba drewno pomału. Czy tu można pole założyć jeszcze? Dwa pola tu. Jak zbuduje się to, to myślimy o Gardener's Hut. Było to? Chyba to było, no o tym pomyślimy. Było o tym, nie wiem, zobaczymy jeszcze. O którym pomyślimy. Na razie gromadzimy zapasy, zima przychodzi, a my nie mamy drewna na opał. Zarąbiście. Ciekawe, jak przeżyjemy tą zimę. Zaczną umierać, będzie śmiesznie. Tam podział społeczeństwa. Dobrze jest. Jeszcze do rybek. O, budujesz, dobrze. Buduj, buduj. Z 3 rybaków zapewnią pożywienie, mam nadzieję. A nie zanosicie tych ryb dalej. Będziecie się zanosić z tego, co widzę. Dobrze. Przy tej ścieżce jak zapierdzielają. Genialne. Dobra. Tu się budują domy. Jest. Tnij, tnij. Leci na 300 limit. Masz wolną rękę. Niech tylko nie płaczą, że im zimno. Ty się budujesz tu. Budujesz się jako tako.
No, już płaczą, że zimno, zimno, mamo. Zimno, a jedzenie podpierdzieliliśmy. Drewno mamy w bród. Jest ognisty na opał. Nareszcie. Czy mam wszystko? Nie, domów jeszcze nie mam zbudowanych i myśliwych. Kolejne dziecko się urodziło, alleluja. Rybacy łowią, pełniając karmę, pożywienie. No, a ja rozpoczynam kolejny plan, większe pola. Na razie jedno. Zaraz te dzieci zaczną dorastać i będzie pięknie. No, tu też jest, ja damy już, żeby nie było. Dzieci zaraz podrosną i będzie pięknie. Ogólnie to już chyba podrosły. Nie, dobra, to było to, co im dałem. O, to jest pierwsza faza taka cyklu. Mówię, to jest takie testowe, jak to się nagra i w ogóle. Jeśli to się przyjmie, to zaczynamy. Możemy na tym save'ie zacząć. Będzie pięknie. Żeby coś świrowało? Nie, kolejne dziecko się urodziło. A to wczesną ten, dobra. Tak sobie tutaj rąb, rąb. Jak dużo jeszcze jest przecie. Tu budują. Późno, dobra. Jep. Jep. Co ja tu mogę? Mogę zmniejszyć na pewno już budowniczych i fishermanów mogę zmniejszyć. Tu damy mu work. Work. Czego tu u was pracuje dwóch debile? Każde pole jeden. Food, jedzenie, jak mało jedzenia. Grubasy jedne. Zacznę uprawiać tutaj. Będziesz uprawiać? Jest, uprawiacie już, dobra.
O, proszę, jak się powodzi. Ile mamy tak tam tragarzy? Dobra jest. Mogę tych zmniejszyć. Będą polować, zabijać wszystko i będzie dobrze. Przeżyjemy kolejną zimę. O, dorasta. Jest pięknie. Przyrodzaj. Ludzi do pracy nie brakuje. Go dużo drewna na opał będzie. Czas zastanowić się nad kolejną inwestycją. Tak, teraz już jest niedługo koniec odcinka. Co by inwestować? Kopalnia. Kopalnia później. Herbalist. Inwestujemy w ciebie. Nie pożałuję tego, bo cię kocham. Będzie taki mały ten. Taki zagajnik, co będzie wszystko. No, tu już sadzi mi bardzo dobrze jedzenie, mniamciu, amciu. Co kolejny? Pięknie, przyrost pracowników jak nic. Ja bym tam mógł grać godzinami, powiem wam. Tylko że nie mogę zrobić godzinnego materiału, bo nikt tego nie obejrzy. Oj, co innego jakbym live'y robił, ale niestety nie robię. Połączenie nie pozwala sieciowe. No, tu już będzie piękny limit osiągnięty. Ja bym wyhatrał. Ja mamy tam rąk do pracy 4. Jeszcze się tu pozbył tego, byłoby takie piękne. O! Plan. Wyhatraj. Tyle. Będzie pięknie. No i mamy full, mamy full. Nie musisz pracować. Chociaż bądź tam na wszelki wypadek. Mamy jednego. Pięknie, pięknie się powodzi.
Nie, Yearling, dobra. Summer to jest spring. Drugi rok żyjemy już na tym świecie. Yeah. Pięknie się powodzi, tu niedługo jedzenie. O, jedzenia nie ma. O. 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 A co to? Dlaczego? Tak. I żadnego komunikatu, czyżby mieli co żreć? Interesujące. 3 minutki i kończymy. Uuu, jak są jeszcze 4 jest dobrze. Jak będą pewnie jedno, to zaczną umierać. Jeszcze tego, żeby zbudowali. Ponieśli ich na duchu. Kościół jeszcze zbuduje, będą katolicy. Będą katolicy, będzie nam wszystko. Będą nawrócenia, Bóg się objawi. Nie wiem co jeszcze. Jak się Bóg objawi, to będzie śmieszne. Coś robisz w ogóle? Sadzisz, wycinasz. Polujesz. Zbuduję wam drogę. Tu chcę takie Niemcy stworzyć, można by powiedzieć. To muszę o was dbać. Tu chyba idzie przód, nie? Będą autostrady w ogóle. Tu będziemy takie Niemcy średniowieczne. Będziemy mieli wszystko. Tu już zbierają, widzicie? A tu dopiero rozkwita to wszystko. Nie, też już zbierają. Ja mam pytanie, co daje market? Collect food, tools. Czyli to się przyda. Tak, ty masz full, ale przyjdzie zima, to będziesz miała full. Dobra. Plan rozbudowy, rozwoju mieszkalnego. Nowe mieszkania 2000. 4 mieszkania wystarczą. Ile tam mamy chłopów do prac? 4, dobra. Jeden budowniczy ogarnie. O.
200 tych herbatków. Chyba kończymy, wiecie? Dobra, tu już zbierają plony. Gdzie mi to znikło? O, autosave był. Co jedzenie jest? Tutaj, kurde, spada zdrowko. Co mnie niepokoi. Chyba czas jeszcze wdrożyć w plan budowę krawca. Dobra, tak czy siak. Dzięki, że wytrzymaliście ze mną. Mówię, piszcie w komentarzach, co poprawić, co nie. To jest drugie spotkanie z tą grą. Pierwsze było takie dla jaj, to jest bardziej profesjonalne już to wszystko, więc dzięki za uwagę jeszcze raz, trzymajcie się, do usłyszenia w innych materiałach. Na razie.